Proszę Państwa, informuję, że siedemdziesiąta siódma sesja Rady Miasta Bielsk Podlaski została zwołana na wniosek zgodnie z paragrafem czterdzieści dziewięć Statutu Miasta Bielsk Podlaski. Koleżanka podpowiada mi, a więc witam serdecznie dyrektorów wszystkich placówek prowadzonych przez, ale mówiłem o kierownikach chyba, i kierowników, wszystkich Państwa serdecznie po prostu witam na dzisiejszej sesji. Ktoś przeoczył. Tak. Nie szkodzi. Informuję, przypominam, że zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym nasze obrady są transmitowane, utrwalane za pomocą elektronicznych środków przekazu. Następnie udostępniane na stronach W I P Urzędu Miasta. Obecność osób nie będących radnymi ani osobami publicznymi jest równoznaczna z wyrażeniem zgody na utrwalanie i rozpowszechnianie ich wizerunku utrwalonego za pośrednictwem kamery. Dokładna informacja znajduje się przy wejściu na salę obrad. Radnym przypominam, aby podczas wypowiedzi nie upubliczniali danych osób fizycznych bez ich zgody, bo można być pociągniętym do odpowiedzialności, jeśli dane zostaną ujawnione. Według listy obecności fizycznie obecność swoją potwierdziło dwudziestu radnych. W dalszym ciągu nie ma pana radnego Aleksandra Bożki. Nie mamy informacji, dlaczego nie przybył na dzisiejszą sesję, a może jeszcze przybędzie. Proszę jeszcze Państwa radnych o potwierdzenie swojej obecności za pomocą urządzeń elektronicznych. A więc i za pomocą urządzeń elektronicznych też obecność potwierdziło dwudziestu radnych, a więc jest kworum i możemy obradować, podejmować prawomocne decyzje oraz uchwały.